Pilny komunikat OBWE po drugiej turze wyborów. Są zastrzeżenia. Za nami wybory prezydenckie 2025. W drugiej turze udział wzięli Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski, a nieznacznie więcej głosów zdobył pierwszy z nich. Teraz Organizacja Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, OBWE, wydała komunikat po wyborach w Polsce. Wybory prezydenckie za nami. Rekord frekwencji, Karol Nawrocki górą. Frekwencja w tegorocznych wyborach na urząd prezydenta była rekordowa. Dane PKW pokazały, że do głosowania poszło 71,63% Polek i Polaków do tego uprawnionych. W badaniu Exit Poll, ogłoszonym o godzina 21 nieznacznym zwycięzcą wyborów został Rafał Trzaskowski. W sondażu na zlecenie TVP, TVN-u i Polsatu kandydat KO uzyskał 50,3% głosów, a jego kontrkandydat Karol Nawrocki 49,7%. Podobne są rezultaty ankiety na zlecenie TV Republika. Tutaj Rafał Trzaskowski uzyskał 50,17%, a Karol Nawrocki 49,83%. Po godzina 23 podano wyniki pierwszego late poll. Z nich wynikało, że prezydentem Polski zostanie Karol Nawrocki. Kandydat obywatelski zebrał 50,7% głosów, a Rafał Trzaskowski 49,3%. Kolejny sondaż Late Poll, opublikowany po godzina 1 w nocy, wskazywał już na dwuprocentową przewagę Karola Nawrockiego nad Rafałem Trzaskowskim. Już wtedy było wiadomo, że tylko cud uratowałby kandydata KO. Najpiękniejsza Polka według Macieja Musiała? A co sądzi o Dodzie? Ostatecznie, dziś nad ranem wszystko stało się jasne. Jak podaje Państwowa Komisja Wyborcza, prezes IPN-u został nowym prezydentem Polski. Karol Nawrocki uzyskał 50,89% głosów, a Rafał Trzaskowski 49,11%. Ponadto frekwencja wyniosła 71,63%. To najlepszy wynik w historii wyborów prezydenckich w Polsce od 1989 roku. 6 sierpnia Karol Nawrocki oficjalnie rozpocznie swoją pierwszą kadencję.
OBWE wydała komunikat po wyborach w Polsce. Komunikat w sprawie wyborów prezydenckich w Polsce wydali zagraniczni obserwatorzy z Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, OBWE. To organizacja międzynarodowa, która uznawana jest za organizację regionalną, zgodnie z treścią rozdziału 8 Karty Narodów Zjednoczonych. Jej celem jest zapobieganie powstawaniu konfliktów w Europie. Poza państwami europejskimi, do OBWE należą też Stany Zjednoczone, Kanada, Kazachstan, Uzbekistan, Kirgistan i Tadżykistan. W międzynarodowej obserwacji wyborów prezydenckich w Polsce wzięło udział 42 obserwatorów z 24 krajów, w tym 34 ekspertów ODIHR, Biura Instytucji Demokratycznych i Praw Człowieka OBWE i długoterminowych obserwatorów oraz 8 parlamentarzystów i pracowników ZPRE, Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Wspólna misja obserwacyjna ODIHR i ZPRE wydała specjalny komunikat w sprawie wyborów prezydenckich w Polsce. Stwierdzono, że podobnie jak w I turze, wolność słowa, zrzeszania się i pokojowego zgromadzania się była przestrzegana także przed druga turą wyborów prezydenckich. Uznano także, że elekcje przeprowadzono profesjonalnie i sprawnie. Pojawiły się jednak pewne zastrzeżenia. OBWE ma zastrzeżenia co do wyborów w Polsce. Zdaniem obserwatorów, kampania prezydencka w Polsce stawała się coraz bardziej konfrontacyjna. W komunikacie OBWE uznano, że obaj kandydaci rywalizowali o głosy podzielonego i ideologicznie rozdrobnionego elektoratu. W raporcie zawarto też, że użycie podżegających i nietolerancyjnych komunikatów wyraźnie spadło przed drugą turą. Szefowej misji obserwacyjnej ODIHR Danji Mijatović nie umknęło również zjawisko, które ujawniła kampania. Chodzi o głębię polskiej polaryzacji politycznej i podziałów społecznych. Jak przyznała szefowa misji, z tego powodu polskie społeczeństwo potrzebuje inkluzywnego dialogu. Przywódcy polityczni muszą teraz jeszcze bardziej wzmocnić wiarygodność i rozliczalność polskich instytucji demokratycznych dla dobra wszystkich obywateli.
Prawdziwa demokracja nie powinna być grą o sumie zerowej, jest wspólną odpowiedzialnością, dodała Mijatowicz. W komunikacie OBWE zawarto również, że władze podejmowały działania mające na celu ochronę procesu wyborczego przed dezinformacją pochodzącą z zagranicy. Mimo to, według obserwatorów, wysiłki te nie były odpowiednio skoordynowane, a komunikaty publiczne związane z podejmowanymi działaniami nie zawsze były zgodne. Z kolei szef delegacji ZPRE Julian Bulaj wyciągnął pozytywny wniosek, wynikający z wysokiej frekwencji w drugiej turze wyborów prezydenckich. Przyznał, iż odzwierciedla silne zaangażowanie obywateli polskich w siłę i jakość ich demokracji. Dodał, że wyborcy w Polsce byli w stanie podejmować świadome decyzje, mimo tego, że krajobraz medialny był silnie spolaryzowany. Obserwatorzy dopatrzyli się też kontrowersji w finansowaniu kampanii wyborczej. Ich zdaniem środki nie były wystarczające, by uniknąć zaangażowania stron trzecich. Zmniejszyło to rozliczalność i integralność procesu wyborczego. Z raportu wynika też, że media w Polsce wykazują silnie spolaryzowany przekaz. Obserwatorzy zauważyli też, że treści w większości mediów, w tym u nadawcy publicznego, nie zawsze zawierały informacje bezstronne. Oceniono też jedyną telewizyjną debatę między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim, do której doszło przed druga turą wyborów. Obserwatorzy uznali, że charakteryzowała się brakiem jakiejkolwiek skutecznej moderacji, przez co mogła być wykorzystywana jako platforma do wzajemnych oskarżeń, a nie jako rzetelnego i merytorycznego porównania programów wyborczych.